Cześć, witajcie, z tej strony Łuki Brawl, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj otworzymy sobie znowu trzy skrzynki. Mam dwie, ale jeszcze brakuje mi jednego wygrana na zadymie będę miał trzecią skrzynkę oraz megaboxa. Ostatnio trafiliśmy Piper i Bibi, więc może dzisiaj też coś trafimy. Zagramy sobie Piperką na zadymie, choć wiem, że jest słaba mapa. Normalnie to bym Piperkę wybijał na tej mapie, która jest na solo. Później zaraz wam ją pokażę. Po małym openingu. Ale są według soczki, czyli według mnie najgorszy tryb, który no trochę grę psuje. No bo możecie mieć 10 power cube'ów, a pojawia się jakiś ból, no może nie ból, ale Colt, który ma dwa power cube, ale bierze soczek, bo akurat mu się obok zrespił. No i po prostu was pokonuje. Bo te soczki są moim zdaniem troszkę przesadzone. No, w openingu to ja liczę na dwie rzeczy. Na monety oraz punkty mocy do tej Nity. Bo brakuje mi bardzo mało do chyba tam 18 do ulepszenia jej na rangę zmarnowałem ulta, do ulepszenia na rangę dziewiątą. No i teraz tu padłem, więc może troszkę się bardziej skupię na grze, bo zaraz jeszcze się okaże, że to przegramy. Choć oni już się sam zablokowali na swojej bramce. Na postać żadną nie liczę, jak coś padnie, to będzie ok, chyba że padnie Nani, wtedy będzie bardzo źle. Ok. <laughs> Piękny ult po prostu w wykonaniu przeciwnej Nani. I... Aha. No, coś tu tak trochę... No jednak możemy to przegrać. Okej, kill. Teraz bym tam do nich podszedł, by ultem zniszczyć tą ściankę. Ale na razie trochę, no, nas podpuszowują. Okej, jeden padł. Widać, że ten Sprout ten strasznie auto-aimuje. Okej, przeżyłem. Teraz tylko zabić tą Nani. I uciekam. Okej. Chyba będzie dogrywka. Chyba że teraz uda mi się strzelić. Nie, bo tam już się ten... No i padł niestety. Zamiast strzelić, to po prostu sobie stał. No, mógł to strzelić. Okej. Jak ta Nani go nie zabiła?
Jeszcze skoczyłem niepotrzebnie, nie. Takie randomy to ja dziękuję. Nie, nie. Gramy teraz z kimś innym. Może Bibi. Może nie uda nam się wygrać. Okej. Ogólnie jak chcecie jakiś większy opening, to napiszcie w komentarzach opening. Tak po prostu. To może jakiś zrobię trochę większy. Na szczęście to Pam też jeszcze auto aimuje. To mamy jakąś tam niby przewagę. Teraz o tak pięknie rzucę piłkę. Myśl to guma, nie piłkę. I chyba my to możemy, mamy duże szanse w... Co to miało być? Niszczy. <laughs> Głowę Nani jest bardzo łatwo bejtować. Wystarczy stanąć obok jakiegoś załuku takiego i po prostu nie ma szans. Głowa Nani niszczy mury. Co czasami też się przydaje. Chociaż uważam, że Nani to najgorszy epik, ale właściwie to ona. No co on zrobił? Mógł to strzelić. Co to za Nani ma być? Nie. Co to za Nani? Jakiś Ichtep 77, jakiś Rusek pewnie. No, nie strzelę tego. Gdybym poszedł trochę w prawo, to może bym strzelił. Ale dlaczego on tego nie strzelił? Jeszcze głową wlezie. No mówiłem. Nie, po prostu kocham randomy. Randomy to 100%... Nie, najlepsze puszowanie ever. Z randomami tylko. Nie no, takie ogary tu grają, że po prostu można wbić 100 pucharków w minutę. No oczywiście żartuję. Coś tam chyba już, raczej już tego nie strzelimy, choć może. Nie, już tego nie strzelimy, ale może to jeszcze. Ale spróbujemy teraz za wszelką cenę niż bronimy naszej bramki. No i to już wygrana. No, to możemy otworzyć skrzynki. Ja proszę dużo monet, tak może 500. 500 monet by się przydało.
Nagrody. Tu mam jakieś misje, coś. No mam jeszcze jedno. No to najpierw skrzynka duża. Znowu zaczęło. A nie, było 3. Co mi się stanęło? Dlaczego ja otworzyłem tam dwie skrzynki? O co chodzi? Ej, widzieliście to? Miałem 3 skrzynki, otworzyłem dwie. 7! 7 było! Gadżet i... Nani. Ja nie wierzę. Dlaczego Nani? Ech, po co? No to idzie screenshot. No i słaba postać. Ech. No to może sobie jeszcze jedną grę zagramy ją. Ale aż 7 było. To mój drugi raz, kiedy na tym koncie mam 7. Szkoda, że nie było dwóch postaci, ale... No nie mogę narzekać. Ogólnie to pierwszy raz, kiedy gram Nani, więc no, może jednak ta postać mi się spodoba. Nawet ten... Nie padł... No, ale trochę był face tego, że otworzyłem chyba dwie skrzynki, czy tam trzy, bo nie wiem, co tam się w ogóle stało. Chyba trochę za szybko je otworzyłem. Mhm. Tą postacią chyba wiem, że trochę... Okej, może ulcika sobie użyjemy. No, jak tym się steruje badziewnie. Bum. <laughs> W ścianę wleciałem. Bum. No, jednak się opłacało robić opening. No, Nani. Nani, Nani, Nani. Bum. No, pff, i zdechłem. Jakaś kłasza? Czy... Nie. To jest D. Jest A, jest Sz. Dasza? Nie wiem, co to jest Dasza. Bo to się czyta Dasza. A to jest Sejech. Jejsen? Coś takiego. Ten Poko. Jeśli to jest oczywiście, jeśli to jest po tym. Więc no strzelił nam. Jeśli to jest ten język, który myślę. Boom! Dawaj mi tą piłkę, dawaj mi to! Dawaj mi to, durna Klaro! Klaro, dawaj mi piłkę, no co ty robisz? Tak, może sobie ich zbejtujemy.
Bum, bum. Ona jest mega, no nie jest mega fajna na blisko z tego, co widzę. Zniszczymy sobie tą ściankę i strzelać. Strzelaj to, strzelaj to. O nie no. To są jeszcze boty na takich pucharkach grają. Na pewno boty grają. No bo ja nie sądzę, żeby gracze tak grali. Chyba że jacyś naprawdę badziewni. No i mamy nową postać, nowy gadżet. Nie mamy tyle monet, ile chciałem, ani tyle punktów. Nawet do nity nic nie poleciało. No dobra. No to ja się już z wami będę żegnał. Cześć i na razie.